Dobry wieczór Państwu. Minęła godzina siódma i dwudziestego szóstego kwietnia w wieczór poniedziałkowy. Kłania się Państwu pięknie w programie Pół żartem, pół serio Barbara Choroszy w naszym radiowym cyklu Tajemnic Świata. Dzisiejszego wieczoru w związku z tym, że już sesja z minionego channelingu z panią Lucyną Łobos została przepisana, dzisiaj przekażę Państwu, mam nadzieję, obszerny fragment. W całości sesja zostanie niebawem nagrana i również udostępniona Państwu nie tylko na stronach internetowych, ale również w zapisie dźwiękowym na płycie C D. I będę Państwa informować, kiedy już będzie dostępna. Natomiast witając Państwa gorąco i serdecznie, tradycyjnie przypominam na początku programu numer do studia siedem zero osiem kierunkowy pięć dwa cztery dziewięć siedem sześć dwa, numer do biura programu siedem siedem trzy sześć dwa pięć jeden cztery zero dziewięć i mój adres elektroniczny barbara choroszy at yahoo kropka com. Również zapraszam Państwa na strony internetowe Misji Faraon i projektu Cheops, a także na stronę tego radia barbara choroszy radio kropka com i oczywiście zawsze na początku trzy razy W, czyli w w w i adresy, które Państwu podaję. Jest to program przygotowujący ludzi do wielkiej przemiany na Ziemi. Również polecamy Państwu strony internetowe godne uwagi dla ludzi poważnie myślących o przygotowaniu się do wielkiej przemiany na Ziemi w roku dwa tysiące dwunastym. Jest taka strona, y, uwagę Państwa chcę zwrócić raz jeszcze, Earth Changes Media, Michela Batrosa, która bardzo dużo mówi na temat sztormów słonecznych, zresztą nie tylko, ale jeśli chodzi o słońce, o doniesienia z teleskopów, tych teleskopów przybywa, proszę Państwa, więc jest to na pewno strona bardzo, bardzo godna polecenia. Jak mówiłam już kiedyś, jest to strona płatna. Bardzo niedużo się płaci roczną opłatę i macie Państwo dostęp do wszystkich materiałów, również tych naukowych, które z wiadomych względów nie mogą być publikowane. Dlatego dla osób pragnących głębiej zapoznać się z tematem, obecnym, obecną sytuacją na Ziemi, szczególnie podkreślam tą stronę. Jest też bardzo ciekawa strona globalna świadomość kropka chyba org i świadomość ziemi kropka org, nowalska kropka p l, czas nowej ery kropka com, No i ja nieustająco będę Państwu przypominać stronę Przystani Ocalenie w Tychach i wszystkich schronisk, które są w wielkiej potrzebie w tej chwili, jeśli chodzi o pomoc, o serce ludzkie, jako że finanse są siłą rzeczy przerzucane na różne potrzeby, których wymaga potrzeba chwili. O zwierzętach myśli się najmniej. Odwiedzajcie Państwo stronę przystań ocalenie kropka p l. Jest również taka tam propozycja zaadoptowania zwierzątka. Niekoniecznie trzeba je brać, zresztą tamtych zwierząt nie można brać z przystani, z tego schroniska. One zostają tam na stałe, jest to taki patronat i ile Państwo możecie wesprzeć dane zwierzątko, czy cały, całe schronisko, jest to bardzo mile widziane i bardzo potrzebne. Zachęcam do odwiedzania strony księgarnia szkolna kropka net kropka p l, gdzie w Polsce, na terenie Polski można kupić oczywiście za sumy dostosowane do warunków polskich wszystkie przekazy pani Lucyny Łobos w zapisie dźwiękowym na płytach M P trzy. No i proszę pamiętać o stronie bruno groening kropka org slash p l czy Polska, abyście Państwo mogli również po polsku zapoznać się z tą stroną. Nie tracimy czasu, mili Państwo, przechodzimy teraz sobie do informacji, dzięki którym możemy się słyszeć i zapowiedziane obszerne fragmenty przekazu z osiemnastego kwietnia dwa tysiące trzeciego roku metodą channelingu telepatycznego z panią Lucyną Łobos. Fragmenty sesji publicznej metodą channelingu telepatycznego z Lucyną Łobos z Chicago z osiemnastego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. Uczestnicy: Lucyna Łobos-Brown, William Brown, Bogdan Kroczek, Andrzej Wójcikiewicz oraz publiczność zgromadzona na sali. Pytania zadawane w imieniu publiczności przez Bogdana Kroczka. Odpowiedzi na pytania za pośrednictwem Lucyny Łobos. Oczywiście odpowiedzi duchowego opiekuna ziemi En-Ki. Witam. Witam w tym dniu dzisiejszym ja, En-Ki, w tym mieście, siedzibie mojej, Chicago. Zbiegło się to nasze spotkanie z przykrym incydentem dla Polski, dla Polaków. Mówię o katastrofie, która się wydarzyła. Dochodzą do nas głosy, że my, istoty duchowe, przyłożyliśmy do tego rękę.
Tu na tej sali mówię ja, En-Ki. My, czyli myśmy, do tego ręki nie przyłożyli. Mówiąc prościej, to nie my, to wy, istoty ludzkie, stoicie za tym smutnym, przykrym wydarzeniem. Zgromadziłem was tutaj dzisiaj też po to, żeby nie tylko odpowiedzieć na wasze pytania, ale także prosić. Prosić o pomoc w dotarciu do władz egipskich, do samego Napoleona, jak to określił Andrzej, tego egipskiego, znaczy Zahi Hawassa. Jeszcze w trakcie naszego spotkania dzisiejszego będę ten temat poruszał. I nie tylko ja, ale ktoś jeszcze się dzisiaj chce podłączyć i coś wam przekazać, więc na chwilę miejsca ustąpię. A teraz, aby nie przedłużać czasu, zacznę wam odpowiadać na pytania. Może będę wróżką, może będę swatką, medykiem. Zobaczymy. Zatem słucham pierwszego pytania. Bogdan. Czy wybuch wulkanu był przestrogą dla ludzkości? Czy był on przeszkodą dla przyjazdu głów państwa? Czy będą dalsze erupcje? Dzięki En-Ki za wszystko. En-Ki, jeszcze nie masz za co dziękować. Już zaczynam mówić, że do głosu dochodzi już matka natura. Wulkan, czyli wybuch tego wulkanu, można określić jako zbieg okoliczności, przypadek, który się zbiegł w czasie tego tragicznego wypadku. To dopiero początek, początek boleści, jakie wydaje Ziemia. Przez wiele lat mówione było o zabezpieczeniu, bo nie bez znaczenia ma.